Mamy go, UE, UE.
Jest! UE!
No UE mu wal!
Co się stało?
Ja pierdolę. Nie, wychodzę.
Ja...
Co się stało? Nie gram z tobą. Nie walnęłeś, kurwa, UE.
Czaisz, many nie miałem, nie? Kurwa. Ale lipa, nie?
Nie gram z tobą, kurwa.
Sorry. Sorry, mordo, nie? Zgubmy skula, jeszcze raz to zrobimy.
Nie wytrzymię, kurwa.
Sorry, nie? To już się nie powtórzy. Wiem, zjebałem.
<laughs>
Masz many na UE?
Czaj, że ja mam ledwo manę na UE, ja muszę pierwszy bić, bo inaczej nie da rady. Ja mam 1300 many równo.
No dobra.
Po ile z tego UE walicie? Dużo?
Nie wierzę, co ty zrobiłeś, kurwa, to już w ogóle dramat.
Nie, to jest w ogóle porażka, nie? To się odjebało. Idealnie się nabrał, idealny target. Tylko wykończenie.
Rób GFB-ki. Ja gubię skula, przychodzę i następny.
Zobacz.
Spija ci. UE.
Jest!
No i... <laughs>
<laughs> Ale frajer. No co, wszystko wziąłeś?
O GFB miał. Miał GFB, masz. Będziesz miał co rzucać.
Aha, wiesz co, kurwa? Zamiast sobie PT dać, to nie wiem.
Właśnie, kurwa. Ale ty masz fraga, ja gubię skula, ja gubię skula.
Ciało zabierz.
Idzie tam koleś, idzie tam koleś, rzuciłem ci backpack MF-ów z niego i 1,5 BPGFB, podnieś to.
Ciałko.
No i tak pięknie został porobiony.
Ale przecież on znał tą metodę, nie wiem, jak on się dał. Który to był level?
Jakiś mały. Węża mu zrobiłem. On ma full manę, kurwa.
Jeszcze raz mu rzuć, ja to wypiłem.
Czaisz to?
Utamowita, nie?
Wąż.
Osikaniec.
Dobra, ten się nie nabierze, następny. Powiedz jak następny, ja level wbijam dalej.
Też będę M-level robił. W sumie.
Ja pierdolę, typ obsługuje mana shop 2 godziny. Ale za dużo nas tu stoi, patrz, że on...
Jest, jest, gościu na dole. 5-5 MS.
Węża mu robię, dawaj.
Poszedł. Bo ten może być też.
Jest!
Jest! Ale osikaniec, nie padł.
Kurwa, z deka dostał i chuj.
Na dole mordchury, ustawcie się, jak zejdzie. O Jezu, ucieka. Na dole mordchur, ustaw się. Jak wejdzie na górę, o, przegoń go i pa. I mordchur teraz ustaw się wahadło. On zejdzie. Zejdzie zaraz, patrz. Poczekajmy chwilę.
On nie zejdzie. Jest!
<laughs> Wiesz?
<laughs> Ale plombę dostał, nie?
O, jak on miał manasa i dwa SDki, we kurde.
Co miał? A, niezły jesteś.
Nieźle.
Niezły jest.
Ale spadek gówno. <laughs>
Ale zdziwiony był, co?
<laughs> Dobra, na mordchury będziemy robić.
Ja pierdolę.
Ja wbijam M-level na UEK.
Ale widziałeś, jak to było perfekcyjne, kurwa? Ty mordchury? Nieźle.
Zszedł zobaczyć tylko, co się dzieje, nie?
Dobra, będziemy tak robić. Ludzie nie ogarniają tego dalej.
Ludzie przechodzą.
To ja się chowam, nie?
W sumie będziecie tam expić w sumie, kurwa. Ale nie wiem, czy
Jest gościu.
Ja robię...
jest sens. Ja
O tego nie
Rób
już wbiłem
porobimy.
szczura.
4 levele.
Tego nie robimy.
Typy idą, typy idą.
Rzucam. Zbiera jebany.
Mhm.
Ej, mefedron zatoki, mefedron spija mi manasy u góry. Pod niego rzuć.
Walniesz mu?
Pod niego rzuć.
Mordchura?
Pod niego rzuć i od razu bij. UE. Pa spija, rzucaj. Rzuć mu dobrze, patrz, pije.
Ale pod ciebie czy pod niego?
Pod niego, pod nim są manasy. Pa, jaki cwaniak.
Daj tego GFBK.
Teraz pod siebie, pa, znowu bierze.
A Dito teraz, <laughs> esa.
Pa, skasował to, no co za skurwysyn.
No wal mu coś, ja mu UE.
No wale. Gotów?
No. Jezu, 3 HP mu zostało.
Nie. Nie.
3.
Nie gram w tą grę. Różdżką go nie walnęliśmy, tak po drugie.
Ja nawet nie mam różdżki.
Następny, następny. No i teraz nas zabiją, patrz. Już mnie bije.
Teraz tak.
Ten tibia mnie bije.
Ja uciekam, kurwa, ja mam bochy.
Ja uciekam, ja mam time ringa. On jest z ekipą.
Ale czyjej?
Dobra, ja już nie wbijam skula. Ten ułek nic nie bije. Ile mi walnąłeś?
Ile ja ci zajebałem? No nie wiem.
260. To w sumie coś bije.
No to czego?
Ja mam 405 HP.
On miał po prostu farta i on miał czarne HP już.
No może być.
Jak ty byś miał UE, no to na pewno by.
Mamy go. No UE mu wal na dole, na dole, na dole, bo tu ludzie są.
No.
Kurwa.
Palniesz mu coś, czy nie?
Ja pierdolę.
<laughs> Nie, nie gram z tobą. Goń go na mordchury, na mordchury. On się nie leczy.
O Boże. Muszę się wy tego.
Daj mi te bochy, ja go zblokuję.
Ja go zblokuję.
Patrz, masz UE?
Nie mam UE, mam Morthura.
On się jak surogran leczy.
A gdzie ty go macie?
Mordhur!
Halo?
Ja pierdolę, byś pół sekundy wcześniej to walnął. To jest nob.
Dobra, manasuję się na UE.
No.
Gdzie go macie?
Oni ciebie biją we dwóch. Ty masz skula nabiłeś, ty nobie.
Tak? O.
Ucieka! Dobra, dawaj. <laughs> Nie wierzę, co ty zrobisz. Jezu, jakbym miał te bochy, to on by mi nie uciekł nigdy.
No mi też nie. Ale co z tego, jak ja muszę być?
Masz te UE?
Czekaj, jeszcze nie.
A manasujesz się w biegu, czy nie potrafisz? No. Czemu ty uciekasz, no?
Ja cię dogonię.
Dobra, no to namanasuj się na te UE w końcu.
Gdzie jesteście?
Biegnie w dół.
Mam UE.
Mordhura mu walę, dawaj.
Czekaj, no.
No.
Jest, kurwa.
<laughs> Jezu, jaka radość.
W końcu, kurwa.
Ty ale odetchnąłeś, nie?
No udało się w końcu, kurwa, kogoś zabić.
Co było tam?
Coś nieprawdopodobnego.
Dobra, następnego robimy. I nie nabijaj skula, bo patrz, co się dzieje.
Demon zabija oponenta. Jak ja mam 15 teraz.
5k mu spadło.
Czaisz?
King Warrior, on by się nabrał. Master Vegas, Master Vegas, chodź tu. King Warrior. Jesteś tu?
A robić tego GFBK?
No, no GFBK, szybko chodź tu. King Warrior się nabierze. King Warrior.
Ej, bijał mnie.
O kurwa. Kto cię bije?
Wal go.
Czekaj. Niech on nabije yellowkę jakoś i dam fragów. Dobra, mogę go bić. Ty masz 15?
Dobra, muszę się wymanasować.
Dobijasz go z łeka?
Nie, muszę się wymanasować.
Dobra, to ucieknij sobie, ty masz bochy. Gdzie jesteś? Dobra, idę kurwa i nie gram kurwa. Typ ogląda streama, mnie typ bije.
Jestem, całym z gościem. No. Eslam?
No Eslam, wal mu UE. O, dobra, wal mu esdy.
On ma utamę.
No i ty kurwa nabiłeś skula. Jak on mi jezda wyjebał kurwa? Ja pierdolę, mam prędkość myszki inną.
Oj, weź, ty zawsze masz jakiś problem.
O, nie ma many, nie ma many, nie ma many już. Dostał SDK.
Dobra, ten noc jest śmieszny. Dragony mam kurwa na hita z łeka prawie. Co za gówno.
Pięknie.
Yeah. This is Demon and his PvP.
Masz manasy.
SD chcesz? Czy ty kurwa nie strzelasz z SD-ów? Widziałem, że GFB biłeś.
Daj, ale ty tak nie trafię.
Dobra, manasy mu rzucam. On będzie spijał. Dobra, nie spija.
Wal mu coś.
No spija, masz GFB? Masz GFB, nie będę wbijał fraga na takim nopcharze, kurwa.
No mam. Rzucam mu teraz.
No, teraz to on ma w dupie. Pa. O, elegancko.
No wal mu coś.
Wale. No, ja pierdolę, ty mi walnąłeś się z deka, nie wytrzymam, kurwa.
Kurwa.
I te noby mnie biją.
Dawaj, wal go!
Dobra, wracam. Te noby cię...
O kurwa! Ale plombę dostałem, nie?
Weź ty, kurwa. To jest kurwa dramat. Ty kurwa nie myślałeś, żeby trochę poćwiczyć chociaż na tym OTS-ie?
Ja. Ale jak mam podćwiczyć, jak mam 600 pinga?
Co masz?
800 pinga mam, ruszyć się nie mogę.
Ta, weź. Ja mu walnąłem SD, a ty podbiegasz i we mnie zajebałeś.
Pierdolę, nie umiem w to grać.
<laughs> Jezu, kurwa, weź. Do GM-a napisz, spytaj się, czy bota ci pozwoli używać.
A i tak kurwa jesteś. Bym powiedział, że z takimi umiejętnościami to nawet bot nie pomoże.
<laughs> Tak.
Bo hotkey nie umiesz klikać. Walimy mu coś? Ej, bo oni plądrują mojego lota, kurwa.
Jak go przed chwilą go zabiłeś.
Słyszysz?
Twój lot to już dawno, kurwa, szpaki zjadły.
Rzucili się, kurwa, na mnie. A to wiesz, że będzie wszystko na grubego, że gównem jest. <laughs>
<laughs> No na pewno będzie na grubego. Ty zobaczysz, będzie na grubego jutro.
Czemu?